Będąc na diecie, dobrze wiesz, jak bardzo smakują skrzydełka z kurczaka. Ale jak zwykle jest już późno, nie masz już na to makro, a na dodatek nie masz w domu mięsa. Wieczorem, oglądając ulubione programy, każdy tylko marzy, aby ukoić podniebienie. O kurwa tego batana. Tak ty. Co to ja mówiłem? Ukoić podniebienie dobrze przyprawionym przysmakiem. Zjadłbyś coś? Spójrz, obok ciebie leży opakowanie. Widzisz? Po lewej k***a na kanapie. Po twojej lewej debilu. Z następujących
Weź gościu, nie pierdol tyle. Siemano wiara, it's your Chef. Przechodzimy zaraz do stołu, bo tam robimy nuggetsiory, będą to nuggetsiory z kalafiora, jak widzisz, tu są wszystkie składniki. I będziemy robić mega nuggetsy z kalafiora, czyli po prostu coś, co będzie imitowało skrzydełka, będzie miało mega makro i przechodzimy do stołu. Okej, jesteśmy przy stole i co? Zaczynamy robić przepisik. Pierwsze, co potrzebujemy, to deseczka i nożyk. Kolejną rzeczą, jaką bierzemy, jest kalafior. Tak, wycinamy z niego wszystkie różyczki, które są w naszej kuli. To jest kula, a tu są różyczki, teraz je wycinamy. Albo inaczej. Dobra, teraz bierzemy wszystkie główki od kalafiora i idziemy je myć, bo musi być czysto, gościu. Ej, gdy kalafior jest umyty... Cześć. O, teraz lepiej. Co to było? Nie wiem. Dużo białka mam teraz w diecie, więc... Gdy kalafior jest umyty, mamy naszą podstawę, to będą nasze skrzydełka. Takie wiesz, skrzydełka. I teraz patrz to, pokażę ci, w czym je zaprawiamy, bo ja ogólnie robię to tak. Możesz robić to w piekarniku, będzie to wtedy 180 stopni, jakieś 25-30 minut. Sprawdzę dla pewności. Już kiedyś dawałem ten przepis na Instagramie, ale kurwa... Teraz go nagrywam na YouTube. Powiem ci, że jestem mega rozdrażniony, bo moje mniej kalorii. Ja zawsze reaguję, jak mniej kalorii, że jestem taki, albo taki jestem zaspany, albo wkurwiony. Który z tych rzeczy? I akurat dzisiaj jest, że jestem i zaspany, i wkurwiony. Jeszcze jest brain fog, zapomniałem ci powiedzieć, jeszcze jest brain fog. O, jest przepis, czyli mózg jest taki za mgłą, gościu. Jak moja forma na początku. Ile to k***a było? Pół godziny, 200 stopni? Dobra, no to patrz to. Całość ląduje w piecu na 200 stopni pół godziny, albo ja użyję, patrz to, frytkownicy beztłuszczowej. To ma zasadę, a czy czekaj, bo kurwa i nie będę mógł zrobić. Spokojnie. To działa ogólnie na takiej samej zasadzie jak piekarnik, już ci o tym mówiłem parę razy chyba w innych przepisach. A jeżeli jesteś nowy, to zapinaj pasy, bo...
Co, zostaw suba, łapę w górę i bądź na bieżąco, zaznacz dzwonek. Ping! O, i teraz elegancko mamy kontakt wzrokowy, patrzymy sobie w oczy, mówię tobie: gościu, zostawiłeś tę łapę w górę, czy jesteśmy już kumplami, czy musimy to jeszcze przemyśleć ten temat? Mam nadzieję, że jesteśmy już kumplami, więc patrz to, przechodzimy do przepisu. Pa, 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 pa. Podłączone do prądu, ping! Miska w ręce, ping! Coś do mieszania, jeszcze raz, coś do mieszania, ping! Bierzemy tak. Jogurcik, ja użyję, może to być tak, grecki skyr, ja użyję tutaj Amelia. O, Amelię będziemy beztłuszczową wpierdalali do miseczki, pato, otwieramy Amelię. Amelka, jak ty zajebiście pachniesz. Naturalnym jogurtem. Walimy jogurcik do miseczki, to będzie nasza, jak to się nazywa? Marynata, o, sorry, brain fog, jak będę miał zawiechy, to sorry, ale deficyt kaloryczny, w ogóle już, a chyba dzisiaj pierdolę dietę już. Więc tak, jogurt... 150 gramów jogurtu greckiego, albo skyra, albo po prostu, patrz to, ma być gęsty jogurt, czyli ma tak spadać. A jak ci będzie tak się, no patrz to, taki gęsty, czaisz bazę, nie? Może być na przykład, jak masz na przykład napisane na opakowaniu jogurt gęsty, no to możesz go użyć. A jeżeli masz napisane na przykład jogurt rzadki, jak Kolejne co bierzemy, to będzie to ketchupioso. Ja użyję, patrz to, znalazłem taki w Auchan. Jestem ciekawy tego ketchupu, ogólnie już próbowałem go, więc teraz cię troszeczkę clickbaituję, bo patrz to, jestem ciekawy, jak smakuje. Spróbujmy. Niezły. Niezły, ale chyba Kotlin jest lepszy. Ten taki bardzo słodki, słodzony stevią. 100% smaku. Powiedziałbym, że takie 85, 50% cukru. Zobaczymy, 11 węgli i 9,6 grama cukru. Chyba oszukali. Aha, już tu po angielsku 100% taste, 50% sugar. <laughs> Pa, pa, pa. 15 gramów keczupu. O. Następnie sól. Ja muszę otworzyć, bo mnie się skończyła sól i muszę otworzyć moje... No to... <laughs> Chcę jeść. I soli bierzemy taką 1/4, 1/8 łyżeczki, czyli taka szczypta, o, taka szczypta. Albo takie dwie szczypty. O, półtorej szczypty. Sól, pieprz, takie wiesz, standardzik. Pieprzu dajemy 3 razy, kręcimy młynkiem. Szczypta pieprzu. Czosnek granulowany. Fresh czosnek, garlic. To pół łyżeczki. Następnie oregano, włoskie oregano. Tu sobie damy 1/3 łyżeczki. O, mamy już wszystkie składniki, mieszamy je ze sobą. Nasza marynata wygląda następująco, czyli znowu jest mega gęsta, bo użyliśmy mega gęstego jogurtu. Zmieniła troszeczkę kolor na różowawy, ponieważ dodaliśmy troszeczkę keczupu, a białe plus czerwone w małej ilości, czerwone w dużej ilości białe tworzy kolor lekko różowy, taki zapadający w łososia.
Albo bierzesz teraz tą blaszkę, wykładasz folią aluminiową, jeżeli to robisz w piekarniku. A jeżeli to robisz we frytkownicy beztłuszczowej, to patrz to, frytkownica beztłuszczowa ma takie siteczko. Tu jeszcze jakieś okruchy. O, spadło. Nic tutaj nie trzeba wykładać, psikać, bo po prostu będziemy tutaj co jakiś czas podnosić i robili mega podrzuty, żeby się to nie przykleiło. I teraz tak, kalafior z miseczki bierzemy, obtaczamy w naszej marynacie, możemy to robić ręcznie, chcemy sobie ujebki, proszę bardzo, możemy użyć sztućca. I kładziemy tak, żeby kawałki na siebie nie nachodziły, bo się przypalą, a po prostu wiesz, po co jeść przypalone i sklejone ze sobą, jak można jeść oddzielone, zajebiste nuggetsiki wege, bez mięsa i po prostu mega, mega smaczek. <laughs> Nie lubię redukcji, chcę mieć dobrą formę, ale za nienawidzę być głodny. <laughs> Za dużo tego jogurtu. Jak dacie za dużo jogurtu, to i tak wam spadnie z kalafiora i się przypali, więc nie bądźcie za hojni, bo to może obrócić się przeciwko wam. A chyba nie chcecie mieć jogurtu, który spadnie i będzie przypalony. Chcę już jeść. Ogólnie możesz ten jogurt do miski wymieszać, będzie szybciej, ale nigdy tak dokładnie nie wymieszasz i jak solo będziesz walić takie kalafiorki do marynatki, wtedy masz pewność, że every single kalafior jest pokryty marynatą i po prostu jest mega... Jakiś kłak. Jestem mega, mega głodny. Powiem ci tak, człowiek głodny jest człowiekiem złym, a ja po prostu jestem mega, mega głodny, czyli wychodzi na to, z definicji to wychodzi na to, że jestem... Co ja powiedziałem, głodny czy zły? Jestem głodny, jestem mega, mega zły. O, za dużo jogurtu. Chciałem być za hojny i by się to obróciło przeciwko mnie. Ogólnie takie duże kawałki kalafiora też nie są wskazane, bo się będą się dłużej robić, lepiej go pociąć na pół, ale no trudno, gościu, showtime trwa. Dobra, i teraz patrz to, no właśnie to są ograniczenia tego gówna, że tu zmieszczę tylko tyle. No, na blaszce byś wszystko, a ja muszę na dwie tury robić, znaczy w sumie na półtorej, bo zobacz to, mało zostało, ale nie jednak ubrałem, bo się poklei i będzie chuj. Idę umyć ręce, papa! I teraz tak, trzeba zrobić miejsce, komóreczka na parapet, bierzemy ręcznik papierowy, bawimy się w MJ'a, MJ for free, Michael Jordan. I chuj na lampie zostało. Bierzemy tak, opakowanie do naszej... O kurwa, za dużo białka. Za dużo przyprawy bekonowej. Kiedy nasz kalafior jest gotowy, wkładamy go do piekarnika na 200 stopni. 200 stopni, nie 180. Chciałem powiedzieć 180, ale powiedziałem 200 i 20 minut. Od czasu do czasu, dobra, zrobię tak, nie od czasu do czasu, w połowie czasu, po 10 minutach bierzesz widelec, odwracasz na drugą stronę i po prostu pieczysz to dalej. Wszystko robisz na czuja, na przykład po 20 minutach otwierasz, patrzysz. Jeszcze nie wygląda za spoko, zaraz ci pokażę, jak to będzie wyglądać, już włączymy, że Znaczy nie, jak pierw włączę, to będziemy je zagłuszać, więc jeszcze popierdolimy. Po 20 minutach, jeżeli patrzysz i widzisz, że kalafior jest jeszcze nie zrobiony, ja ci zaraz pokażę, już to powiedziałem, jak to ma wyglądać, to po prostu przedłużasz ten czas obróbki termicznej. I co? No i i po prostu w smakóweczkę sobie opierdalasz później, ale dobra, ja tu nastawiam tak, 200 stopni, czyli mega, mega full i dajemy tu 20 minut. No, dobra, a 20. W sumie to jest tak, tutaj jeszcze trzeba doliczyć zawsze te 2-3 minuty na rozgrzanie, ale zrobimy tak, damy 20 minut i zobaczymy, co będzie po tym czasie. Po 10 minutach, zobaczymy, tak jak ci mówiłem, w połowie czasu nie, ale włączam zegar.
Po 10 minutach obracamy trochę, zresztą z jednej strony się trochę zjarały, ale też nie jest zrobione, więc po prostu obracamy tak, żeby... O, spadło, spróbuję. Zajebiste. No i pieczymy dalej. Otwierasz, pykasz, pykasz w piekarniku widelcem, pyk, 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 przewracasz, patrzysz. Na bieżąco reagujesz na dane wydarzenia, które zachodzą w piekarniku. Zjadłem coś przed chwilą. Coś powiedziałem? No, ale dobre było. Dobra, sprawdźmy, czy już są. Jeszcze dosłownie chwilka. <laughs> No i po zrobieniu bierzemy ketchup. Nakładamy ketchup. Wyciągamy nasze skrzydełka. Jeszcze lodów sobie zjem. Tak wyszły nasze skrzydełka. To moczę go w ketchupie i robię. Zajebiście wyszedł. Jeszcze raz. Ale tak jak mówiłem, polecam ci pokroić go w mniejsze kawałki, bo taki duży, jak na przykład ten, zobacz, spójrz, że w środku zrobi się tak pół na pół. Mniej ma smaku tej panierki. Po prostu większość kalafiora jest bez panierki, a ta panierka robi największą robotę. Lody. Lody z kalafiorem. O, ketchup. Jaki zajebisty ketchup. Z lodami. Zróbmy teraz na koniec tak, że daj mi swoją propozycję, jaki przepis by Cię interesował. Ja na przykład mogę zaproponować od siebie na przykład pancake'i, naleśniki, ale znaczy obie rzeczy są naleśnikowe, ale pancake'i są grube, a naleśniki są cienkie, więc wy możesz wybrać. Znaczy wiem, że następne będą sosy, bo tak się umawialiśmy, że następne będą sosy. Pomiędzy tym jeszcze jakiś film będzie i oczywiście podsumowania z formy, no to co? Pancake'i czy naleśniki? Ty decydujesz. No to co, jeżeli się podobało, dawaj łapę w górę, dawaj suba, zaznacz dzwonek i widzimy się wkrótce w kolejnym materiale. Idę pucować lody, bo <laughs> chcę sobie coś zjeść. Wykorzystuję fakt, że nie liczę makro. O, patrz.
Rozbiło mi się lodami. O, jak jestem niekulturalny. Ho, ho, nara.